Witajcie w najnowszym łączonym odcinku Prosto z pieca. Dziś wyjątkowo premiery zejdą na drugi plan, a głównie skupimy się na ostatnim wydarzeniu, jakim był Poznan Game Arena 2025. Mam wam trochę do opowiedzenia, a nie ma chyba lepszego miejsca niż ta seria. Ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze w skrócie przedstawię wam, jakie m.in. premiery będą w tym odcinku. Dla miłośników walk z hordami demonów powraca nowa odsłona Painkillera. Czeka na was budowanie miasta na skraju świata w pełnej wersji Farthest Frontier, a także zarządzanie parkiem pełnym dinozaurów w Jurassic World Evolution 3. Dostępna jest też kreatywna jazda w otwartym świecie w Wreckreation, a także nowy dodatek Cities Skylines 2 Bridges and Ports. Rozsiądźcie się wygodnie, bo odcinek może dziś się trochę wydłużyć. Nie przedłużając więc, zaczynajmy. Dla tych, którzy jakimś cudem nie wiedzą, co to Poznan Game Arena, będzie teraz taki krótki zarys tego wydarzenia. Na swojej stronie organizatorzy napisali, że są to największe targi rozrywki i multimediów w Europie Środkowo-Wschodniej, organizowane zarówno dla branży, jak i indywidualnych zwiedzających. Malkontenci pewnie powiedzą, że dużo większy jest Gamescom w Niemczech, ale tamto wydarzenie jest chyba tylko dla branży. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie. W każdym razie nasze PGA ma już ponad 20-letnią tradycję i sam się sobie dziwię, czemu dopiero od zeszłego roku zacząłem tam jeździć. Staram się jednak nadrobić te zaległości i teraz robię wszystko, aby za każdym razem uczestniczyć w tym wydarzeniu. PGA jest organizowane corocznie w centrum Poznania na międzynarodowych targach. Tegoroczne wydarzenie zajmowało 6 hal, w których swoje stoiska mieli zarówno ci wielcy i znani producenci gier jak Ubisoft, SCS Software, Giants Software, RenderCube czy THQ Nordic, jak i również mniejsi game developerzy, ale nie znaczy, że gorsi, jak m.in. Parasite, Take It Studio, DVD Unicorns czy czeskie studio Filipa Husiaka. W porównaniu do zeszłego roku PGA powiększyło się o jedną halę, którą w całości zajęły stoiska z merchem. Mówię o tych wszystkich figurkach, koszulkach, komiksach, gadżetach i tym podobne. W zeszłym roku te stoiska dzieliły przestrzeń największej hali z firmami z innych dziedzin świata gamingu. Miało się wtedy wrażenie co najmniej lekkiego chaosu. Według mnie tym razem dzięki dodatkowej hali całe targi były uporządkowane bardziej tematycznie. Myślę, że dzięki temu po pierwszym rozeznaniu już każdy wiedział, gdzie ma szukać tematów, które go interesują. Pozwolicie, że w materiale pominę temat turniejów czy masy konkursów z nagrodami organizowanych przez większość znanych marek. Na każdym prawie kroku mogliście coś wygrać, więc jeśli lubicie takie zabawy, macie sporo czasu i nie przeszkadza wam tłumna konkurencja, to na PGA będziecie mieli jak w raju. Jeśli chodzi o mnie, to przede wszystkim skupiłem się na samych grach i szeroko rozumianym gamedevie, ale o tym, co mnie ciągnie na PGA, powiem za chwilę. Teraz zróbmy sobie małą przerwę od targów i wróćmy do klasyki prosto z pieca, czyli zapraszam do prezentacji wybranych przeze mnie premier tygodnia drugiej połowy października. Oglądajcie więc materiał do końca, bo mam dla Was jeszcze sporo fajnych informacji.
Pierwszą serię tytułów rozpoczniemy od gry, która idealnie nadawała się na niedawny halloweenowy wieczór. W Vampire the Masquerade Bloodlines 2 wcielacie się w wampira starszej krwi, który budzi się we współczesnym Seattle. Miasto jest na skraju otwartej wojny, a wy będziecie spotykać graczy u władzy, szukać sojuszy i decydować, kto będzie rządził. Musicie pamiętać, że krew podtrzymuje was przy życiu i zasila wasze wampirze dyscypliny. Nocą będziecie żerować na mieszkańcach, wykorzystując nadprzyrodzone moce lub perswazję, aby zwabiać cywilów do mrocznych zaułków. Uważajcie jednak, by nie złamać zasad maskarady i nie ujawnić swojej prawdziwej natury. Gra oferuje realistyczny i wciągający system walki, który nagradza zróżnicowane metody i style gry, zależne od wybranego przez was klanu wampirów. Wkroczycie do świata mroku, gdzie wasze wybory, spiski i intrygi zadecydują o równowadze sił i losie miasta. Chyba największą premierą trzeciego tygodnia października jest Painkiller, tytuł, który także pojawił się na ostatnim PGA. Powraca on w nowej, współczesnej odsłonie z możliwością kooperacji online dla aż trzech graczy. Po trafieniu do czyśćca za swoje występki macie szansę na zbawienie. Jako jeden z czempionów musicie powstrzymać upadłego anioła Azazela, który chce rozpętać piekło na ziemi. Będziecie walczyć z hordami demonów, przeciwnikami o niezwykłych mocach, a także trzema diabelskimi dziećmi Azazela, czyli Nefilimami. Czyściec stanie się waszym placem zabaw. Będziecie skakać, pędzić i zaczepiać się obiekty, walcząc nowymi i klasycznymi broniami z serii. Jeśli wyjdziecie poza główną kampanię, możecie sprawdzić tryb Rogue Angel. Połączcie siły ze znajomymi i walczcie o przetrwanie na ręcznie tworzonych losowych arenach, które przeniosą was w nowy wymiar czyśćca. A teraz mam dla was City Builders z elementami survivalu, który od sierpnia 2022 roku był w fazie wczesnego dostępu i po 3 latach doczekał się pełnej wersji. Farthest Frontier musicie chronić i prowadzić małą grupę osadników, aby założyć miasto na skraju znanego świata. Będziecie zbierać surowce, polować, łowić ryby i uprawiać roślinność, aby utrzymać rozwijającą się osadę. Musicie zbudować ponad 190 różnych budynków, rozwijając osadę od małej wioski po tętniące życiem miasto. Gra posiada zaawansowaną symulację miasta. Mieszkańcy żyją swoim życiem w czasie rzeczywistym, transportując towary. Dla nich będziecie rozwijać drogi i wagony transportowe, aby efektywnie przewozić towary i unikać ich zepsucia. Pamiętajcie jednak, by dbać o zdrowie, zapewniając mieszkańcom czystą wodę, odpowiednią dietę i ubrania. Według twórców żadna rozgrywka nie będzie taka sama, ponieważ mapy i dystrybucja zasobów są losowo generowane. Sami możecie skonfigurować poziom trudności, włączając takie funkcje jak najazdy i choroby. Jeśli nie chcecie walczyć, możecie wybrać tryb pacyfistyczny, ale jeśli wolicie starcia, musicie budować mury, wieże i rekrutować żołnierzy, żeby odpierać ataki najeźdźców. Ostatnim tytułem pierwszego seta gier jest Jurassic World Evolution 3. Jest to kolejna odsłona nagradzanej serii Jurassic World Evolution, w której zbudujecie i będziecie zarządzać własnym parkiem jurajskim. Waszym zadaniem będzie pomóc naturze znaleźć sposób, czyli syntetyzować, hodować i pielęgnować prehistoryczne gatunki, zarządzając ich rozwojem przez całe pokolenia. Macie do dyspozycji ponad 85 prehistorycznych gatunków. 75 z nich pozwala na zarządzanie całymi rodzinami dinozaurów, od młodych po dorosłe osobniki.
Dzięki Wam goście parku będą zachwyceni, obserwując te majestatyczne stworzenia, ich relacje społeczne i nowe zachowania, w tym dinozaury wodno-lądowe zanurzające się w głębokiej wodzie. Twórzcie parki z nowymi narzędziami do tworzenia, takimi jak edytor terenu i modułowa konfiguracja scenerii. Budujcie wybiegi naśladujące naturalne środowisko. Czeka na Was nieliniowa kampania na rozległej mapie świata, w której dołączycie do znanych postaci z uniwersum Jurassic, w tym doktora Iana Malcolma. Będziecie musieli zrównoważyć ludzkie interesy z integracją dinozaurów we współczesnym świecie. To była pierwsza czwórka gier tego odcinka. Już możecie zagłosować na jedną z nich w zakładce posty u mnie na kanale. Sprawdźcie, czy inni podzielają wasz wybór. A po solidnej dawce premier wróćmy do Poznan Game Arena 2025, imprezy, na której każdy chętny mógł osobiście przetestować wiele premier czy zapowiedzi. I zacznijmy od nowości, od SCS Software, czyli od tego, o czym u mnie na kanale opowiadał już wujek Bohun z kanału WB, którego serdecznie pozdrawiam. Jak wiecie, zaproszeni przez studio SCS goście mogli jako jedni z pierwszych pojeździć w ETS-ie na zapowiadanej wersji konsolowej. Na podstawie słów WB można przypuszczać, że prace są już bardzo zaawansowane i niewiele dzieli graczy konsolowych od uruchomienia swojego pierwszego traka na PS5 czy Xbox.
Czyli w tym momencie ten projekt, w tym stanie, jakim jest, nazwijmy go projektem, no alfa raczej nie, ja bym go śmiało nazwał już opcją beta, no to działa to fenomenalnie. Moim zdaniem, gdyby ta wersja już dzisiaj wyszła na światło dzienne, no to byłby to już świetny produkt finalny.
Niestety postronni zwiedzający nie mieli możliwości osobistego przetestowania ETS-a na konsoli. Dla nich studio przygotowało kilka stanowisk pecetowych, w tym dwa w pełni ruchome kokpity przystosowane pod symulatory. Na wspomnianych stanowiskach mogliście przetestować dwa zapowiedziane dodatki: Nordic Horizon dla ETS-a i Louisiana dla ATS-a. Same prezentacje nie wzbudzały jakichś wielkich emocji. Gracze mieli do dyspozycji po jednej trasie, która nie odsłaniała zbyt wiele smaczków. Od razu uprzedzę, że są to opinie zasłyszane, osobiście nie testowałem. Pograłem za to w mocno odświeżoną wersję Gothica, którego premiera zapowiedziana jest na pierwszy kwartał przyszłego roku. Przez 15 minut miałem okazję pobiegać bezimiennym po górniczej dolinie. Kwadrans to niewiele, by w pełni dać się porwać legendzie gatunku, ale wystarczająco, by poczuć na nowo klimat tego klasyka. O samej rozgrywce trudno się rozpisywać, mając do dyspozycji tak mało czasu, ale to, co dało się zauważyć, to płynna rozgrywka, pięknie odświeżony świat przy jednoczesnym zachowaniu klimatu z gry z 2001 roku i niesamowita ścieżka dźwiękowa. A warto o tym wspomnieć, bo muszę dodać, że wszystkie dialogi zostały nagrane ponownie przez tych samych aktorów, którzy użyczali swojego głosu w pierwotnej wersji. Sam wydawca na panelu podkreślał, że polska społeczność Gothica jest tak duża i tak wiele wniosła do gry, że nie można było postąpić inaczej, jak stworzyć od nowa w pełni polską ścieżkę dialogową, która swym charakterem została dostosowana do nowej odsłony tego klasyka. Kończąc temat Gothica, z niecierpliwością czekam na jego premierę. Podobnie jak na wydanie nowej wersji Anno Pax Romana, gry, której wydawca także gościł na PGA. Oczywiście mowa o Ubisoftie, który przyjechał do Poznania z czterema grami. Assassin's Creed Shadows z dodatkiem Szpony Azji, Just Dance edycja 2026, Rainbow Siege X i wspomnianym przed chwilą Anno. Wiecie, że bardzo czekam na tę grę, więc liczyłem, że zobaczę w tym temacie coś więcej. Niestety na przygotowanych stanowiskach nie było nic, czego nie zobaczyłbym w demie ogólnodostępnym, choćby na platformie Steam. Dlatego odpuściłem sobie testy tej gry w Poznaniu, ale pograłem za to w bardzo wczesną wersję świetnie zapowiadającej się gry rekomendowanej przez same Warhorse, czyli twórcę serii Kingdom Come Deliverance. Legacy of Valor, bo o nim mówię, to projekt z czeskiego małego studia Filipa Huszaka, który w bardzo optymistycznej wersji zapowiadany jest na 2028 rok, ale już na tym etapie wygląda bardzo obiecująco. Z rozmowy, którą przeprowadziłem z przedstawicielem twórców, wywnioskowałem, że gra będzie łączyła ze sobą cechy Kingdom Come Deliverance, Medieval Dynasty i Ghost of Tsushima. Dobrze słyszycie, bo mówiąc w dużym uproszczeniu, gracze Kingdom Come odnajdą w niej średniowieczny rycerski świat mniej więcej tej samej wielkości. Fani Medievala będą cieszyć się z możliwości rozbudowy swojej posiadłości od małej wioski po duże zamki i fortyfikacje. Natomiast to, co mnie osobiście skojarzyło się z Ghost of Tsushima, to przedstawiony mi system walki, który ma bardzo dobrze odzwierciedlać średniowieczne techniki, ale jak tu usłyszałem, z małą dozą efektów w stylu hollywoodzkim. Kilkanaście minut spędzonych w grze ukazało mi jej świetny klimat, bardzo ładną grafikę jak na tak wczesny stan oraz autorską ścieżkę dźwiękową wraz z piękną, klimatyczną muzyką tworzoną na zlecenie studia. Na pewno będę śledził postęp w tworzeniu tego tytułu. Mam zapewnienie, że postępy w produkcji gry będzie można zobaczyć w Poznaniu również w przyszłym roku. O wielkim potencjale tego tytułu może świadczyć to, że Legacy of Valor zdobyło statuetkę najlepszej zagranicznej gry niezależnej minionego PGA. Jeżeli chcielibyście sami wesprzeć rozwój tego tytułu, to na Kickstarterze zostało uruchomione wsparcie społecznościowe. Wiele mógłbym mówić o przeróżnych grach goszczących na ostatnim Poznan Game Arena, bo oprócz już wspomnianego przeze mnie SCS Software ze swoim Euro i American Truck Simulatorem, na targach gościł także Aerosoft z dobrze Wam znanym Fernbusem, ale też i zapowiedzianymi Military Logistics Simulator czy Global Rescue. Był też Giant Software z ubogim w tym roku stoiskiem, na którym studio zaprezentowało najnowszy dodatek do farminga, czyli Highlands Fishing Expansion oraz całkowicie nową grę wyścigową Project Motor Racing. Zwiedzający targi mogli także pograć najnowszego Painkillera, którego premiera odbyła się na kilka dni przed PGA, oraz przetestować przedpremierowo The Blood of Dawnwalkers polskiego studia Rebel Wolves. Polską branżę reprezentowało także One More Level. Studio to na targach pokazało swoje najnowsze dzieło pod tytułem Valor Mortis, pierwszoosobową grę akcji typu Souls-like, w której jako powstały ze zmarłych były żołnierz armii napoleońskiej, korzystając z nadprzyrodzonych mocy, będziesz próbował rozwikłać tajemniczy spisek zagrażający światu. Gra zapowiada się bardzo dobrze, a jej premierę twórcy zapowiedzieli na przyszły rok. I tak mógłbym wymieniać gry jeszcze bardzo długo. Nie wspomnę już nawet o grach niezależnych, czyli tak zwanych indykach, których PGA także przyciąga w sporych ilościach.
Chociaż nie. O dwóch grach muszę powiedzieć z racji patriotyzmu lokalnego. Przy okazji nie mogę nie wspomnieć o konkursie zespołowego tworzenia gier komputerowych organizowanym przez Politechnikę Łódzką. Na Poznan Game Arena ZTGK także miało swoje stoisko, na którym wszyscy zainteresowani mogli pograć w zwycięskie gry, ale również poznać ich autorów czy podpytać, jak wystartować w konkursie oraz w branży gamedev. Jednym ze zwycięzców poprzednich edycji ZGGK jest studio DVD Unicorns, które na scenie Retro Geek zaprezentowało swoją najnowszą grę Byte Bond. Razem z Rafałem Schreiberem, przedstawicielem ZTGK, opowiadali o udziale w konkursie. Mówili także o tym, jak wygląda ich ścieżka w tworzeniu gry, której celem było wydanie gry na platformie Steam. Skupmy się jednak na samym tytule. Byte Bond to elektryzująca gra logiczna, w której gracze muszą odzyskać kontrolę nad zainfekowanym procesorem. W trybie kooperacji gracze walczą o miano najlepszych członków jednostki specjalnej Antivirus Special Forces. Inną grą, którą miałem ogromną przyjemność poznać na stoisku ZTGK, było Gravity Tag. Nie będę jej jednak przedstawiał, najlepiej niech to zrobi sam autor.
Gra nazywa się Gravity, tak? I to jest berek grawitacyjny. Zasady berka, no to z dzieciństwa znane, a aspekt grawitacyjny polega na tym, że część gry jest widziana z góry, w top-downie i to jest bardziej widok strategiczny, gdzie możemy się wypozycjonować, gdzieś schować, ganiać się z przeciwnikiem dookoła jednej przeszkody, a drugi widok jest platformowy, tak jak typowo w platformówkach i on jest bardziej oparty na wysokim skill ceilingu. Gracze muszą utrzymywać prędkość, zwiększać lub skracać dystans między sobą, zyskiwać wysokość, to jest bardzo dynamiczne, bardzo szybkie. Designowaliśmy tę grę z myślą, że ona ma generować tak zwane close call, takie bardzo bliskie sytuacje, które wywołują emocje, że on jest już tak blisko, już go prawie mam, ale jednak mi uciekł w ostatniej chwili. Mamy różne postaci, które mają różne charaktery, mamy kilka map. No i co, no trzeba zagrać. <laughs>
Ze swojej strony dodam, że w tej grze bawiłem się super. Może na początku miałem trudności ze zmieniającą się perspektywą, ale po krótkim czasie zacząłem się do tego przyzwyczajać i muszę przyznać, że dodawało to pewnego smaczku. Ogólnie Gravity Tag bardzo fajnie cofało mnie sentymentalnie do gier lat 90., gdzie pomysł i grywalność były cenione najbardziej, a pixel artowa grafika dopełniała całości, sprawiając, że każdy przy grze bawił się świetnie. Teraz powinienem podsumować Poznan Game Arena 2025, ale zanim to zrobię, zapraszam na premiery ostatniego tygodnia października. Drugi set nowości rozpocznę od Beneath, pierwszoosobowego survival horroru, który jest mocno inspirowany twórczością Lovecrafta. Tytuł został stworzony przez maleńkie studium, założone przez dwóch braci pasjonatów gatunku. W grze wcielacie się w doświadczonego nurka Noaha Quinna, który zostaje uwięziony w głębinach oceanu, gdzie czai się pradawne zło. Będziecie musieli zmierzyć się z przerażającą armią przeciwników, od bezlitosnych żołnierzy po groteskowe potwory. Waszym zadaniem jest walka o przetrwanie, podczas której musicie oszczędnie zarządzać ograniczoną ilością amunicji i ulepszać swój arsenał. Czeka na was ponad 10 godzin fabularnej kampanii, w której ścigacie się z czasem, aby znaleźć lekarstwo dla chorej córki. Musicie zachować trzeźwość umysłu, eksplorując szczątki stacji badawczych i odkrywając mroczne plany korporacji Omnium.
A teraz mam coś dla fanów wyścigów z otwartym światem i kreatywnego budowania. We Wreckreation studio Free Fields Entertainment oddaje wam klucze do własnego Mix World, czyli uniwersum o wielkości 400 km2. Jest to wyścigowa gra zręcznościowa z otwartym światem, w której możecie nieustannie ścigać się, wyprzedzać i rozbijać. Ale to, co wyróżnia tę grę od innych, to tryb Mix World, w którym możecie dowolnie umieszczać skoki, pętle, rampy, rury i ruchome przeszkody. Możecie też edytować swój samochód, dostosowując lakier, felgi, dźwięki silnika i światła. Możecie także tworzyć i kontrolować rozgrywkę, decydując o trybach gry i dzieląc się z nimi ze społecznością. Możecie też kontrolować pogodę, porę dnia i ruch uliczny za pomocą jednego kliknięcia. A teraz mam dla Was dodatek do Cities Skylines 2, który połączy Wasze miasto z morzem. Dzięki DLC Bridges and Ports czeka na Was 20 mostów zwodzonych i podnoszonych, które umożliwiają statkom przepływanie kanałów, zaś sterowanie ruchem na tych mostach i zapewnienie swobodnego przepływu statków będzie dla Was nowym strategicznym wyzwaniem. Dodatek ma tchnąć nowe życie w nadbrzeże. Otrzymacie 9 nowych parków, pomostów rekreacyjnych i mól, a także 4 latarnie morskie. Czeka na Was też nowy port. Budowę zaczniecie od wyboru bramy, która będzie główną budowlą kompleksu. Możecie rozbudować teren, dodając budynki magazynowe, terminale pasażerskie, muzeum morskie czy centrum konferencyjne. Dodatek pozwoli także rozwinąć przemysł morski. Będziecie mogli założyć hodowlę ryb, postawić na rybołówstwo na otwartych wodach, a także budować pola naftowe, tworząc strefy przemysłowe z przystaniami i rurociągami. Rozszerzenie odblokowuje ponad 100 nowych elementów, osiągnięcia oraz mnóstwo map, w tym półwysep i wielkie jeziora. Ostatnim tytułem premierowym tego odcinka jest Dark Moon, połączenie gry strategicznej i survivalowej w kosmicznym wydaniu. Dark Moon to gra, w której czas działa przeciwko wam. Po tym jak elektronika na Księżycu została zniszczona przez burzę słoneczną, musicie przemierzać księżycowe tereny i próbować nawiązać łączność z Ziemią. Jesteście członkami Rady Inżynierskiej, a światło stało się waszym wrogiem, ponieważ słońce niszczy wszystko, czego dotknie. Musicie uciekać przed jego blaskiem, a waszym mobilnym centrum dowodzenia i ucieczki jest Mechaplex, gigantyczny pojazd. Na nim stawiacie nowe budynki, badacie technologie i ulepszacie umiejętności załogi. W tym nieliniowym survivalu musicie zarządzać swoimi ludźmi i zasobami. Każda lokalizacja i wydarzenie może przynieść nieprzewidziane skutki. Będziecie musieli podejmować trudne decyzje, przyjmując do konwoju ocalałych lub zostawiając ich samych. Pamiętajcie, że wasza załoga będzie reagować na wasze decyzje, a wyrzucając popularnego członka, ryzykujecie buntem. Jak mówiłem, to była ostatnia premiera tego odcinka. Wszystkie propozycje do premiery tygodnia są już dostępne w głosowaniach w zakładce posty u mnie na kanale. Wskażcie swoich faworytów i zobaczcie, czy inni podzielają wasz wybór. A w ostatnim losowaniu połowa z 18 głosów była na Escape from Duckov i to właśnie ta gra powalczy o miano premiery października. A teraz czas na serię 5 do kwadratu. Wytropiłem dla was 5 niesamowitych gier, które nie obciążą waszego budżetu, a zagwarantują świetną zabawę. Każdy z tych tytułów kosztuje mniej niż 25 zł. Miejcie oczy szeroko otwarte i śledźcie Prosto z pieca regularnie, bo takie okazje mogą szybko zniknąć. Zobaczcie sami, jakie skarby dla was wyszukałem w tym tygodniu.
A na Epiku w tym tygodniu do zgarnięcia są dwa tytuły. Pierwszym z nich jest Five Nights at Freddy's Into the Pit. W tej grze przeniesiecie się do mrożącej krew w żyłach przygody opartej na pierwszym tomie serii Fazbear Frights. Wcielacie się w Oswalda, chłopca, który pragnie, aby jego życie nie było tak nudne. Wszystko zmienia się, gdy w zniszczonej pizzerii wchodzi do basenu z piłkami i przenosi się do przeszłości. Będziecie musieli przetrwać 5 nocy grozy. Wasze zadanie to podróżowanie między okresami czasu, zbieranie wskazówek i ucieczka przed zagrożeniem, które nieustannie was ściga. Zmierzcie się z nieustającymi emocjami i grozą, które definiują uniwersum Five Nights at the Freddy's. Drugim tytułem jest Bendy and the Ink Machine. Według twórców ta gra to coś, co zmasakruje wam dzieciństwo. Łączy ona akcję, puzzle i horror z perspektywy pierwszej osoby. Historia rozpoczyna się w odległych dniach kreskówek, a kończy w bardzo mrocznej przyszłości. Wcielacie się w Henry'ego, który powraca, aby zmierzyć się z demonami swojej przeszłości. Będziecie eksplorować opuszczone studia animatora Joe Drew Studios. Czekają na was zwroty akcji na każdym kroku, a gra z pewnością was zachwyci. Po tym tytule już nigdy nie spojrzycie na kreskówki w ten sam sposób. Obydwa tytuły możecie bezpłatnie przypisać do swojego konta na Epic Games Store jeszcze do 6 listopada do godziny 17. Powoli zbliżamy się do końca tego odcinka, czas więc na podsumowanie ostatniego Poznan Game Arena. Jak wiecie, jest to moja druga przygoda z PGA, ale ta edycja naprawdę ugruntowała moją coroczną chęć uczestnictwa w tym wydarzeniu. Organizacyjnie targi wypadły według mnie dobrze, choć mogłyby lepiej. Jednak o tym za chwilę. Jak mówiłem na początku, zniknął chaos zeszłorocznej największej hali, bo dodanie osobnej przestrzeni na merch pozwoliło na lepsze tematyczne uporządkowanie wszystkich pawilonów. Ale nie obyło się bez wpadek organizacyjnych.
Wejście jest od godziny 11, a pierwsze wydarzenie od 10:30 i to oficjalnie wydarzenia umieszczone w harmonogramie dla zwiedzających. Ja jestem ciekawy, czy ktoś tu w ogóle wejdzie i posłucha pierwszej Pierwszej rozmowy.
Bo już na starcie pierwszy panel rozpoczynał się w czasie tak zwanego Media Hours. A szkoda, bo temat jak zacząć w gamedevie na pewno wielu mógłby zainteresować. Na targach dało się zauważyć, że niektóre stoiska były uboższe, a poza tym brakowało kilku topowych polskich producentów, jak choćby Techlandu czy 11-bit Studio. Ale organizatorzy starali się nadrabiać takie rzeczy merytoryką. Duża ilość paneli i dyskusji, jak choćby ta o przyszłości prasy dla graczy z redakcją CD Action, sprawiała, że każdy zwiedzający mógł znaleźć coś interesującego dla siebie. Zdecydowanie zabrakło mi szeroko rozumianego kontentu technologicznego. Mało było stoisk skupionych na sprzęcie dla graczy, nie mówiąc już o jakichkolwiek merytorycznych panelach czy prezentacjach technologii w gamingu. W efekcie firmy oferujące taki sprzęt były głównie obecne na stoiskach sprzedawców zamiast na swoich własnych, co sprawiało wrażenie uboższej reprezentacji branży. Na szczęście dla mnie najważniejsze było oczywiście granie, a tego na PGA nie brakuje, bo nawet jeśli najwięksi w branży zawiodą, to zawsze znajdziecie jakąś perełkę u producentów niezależnych. Stoisk, na których możecie pograć, jest bardzo dużo, ale i tak musicie uzbroić się w cierpliwość, bo do większości z nich kolejki potrafią być naprawdę długie. Na Poznan Game Arena nie zabrakło też możliwości spotkania się z ciekawymi osobistościami, influencerami i youtuberami. Wujek Bohun, Iwona Blecharczyk, Zmaslo, Tech Testers czy Nieuczesana, szerzej znana kobiecej części widowni, to tylko kilka przykładów osób, których mogliście spotkać na PGA. I to właśnie takie spotkania i możliwość zamienienia słowa z ludźmi, których na co dzień zna się jedynie z internetu, są taką wisienką na torcie święta graczy, kryjącego się pod nazwą Poznan Game Arena. To co, widzimy się w przyszłym roku na PGA? I w ten oto sposób dobrnęliśmy do końca tego specjalnego odcinka. Bardzo dziękuję za uwagę i już zapraszam na kolejny z jeszcze ciepłymi premierami, które jak co tydzień wyciągam dla Was prosto z pieca. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!